Hej! No więc zaczynamy dokładnie w tym samym momencie, w którym skończyłam, ponieważ nagrywam te dwa odcinki pod rząd, gdyż zaraz są święta i boję się, że nie będę miała czasu, żeby nagrać. No i wróciliśmy właśnie z randki z Akirą, która myślę, że skończyła się dobrze, no poza tym, że się siusiała niestety zaraz przed wyjściem. No i tak, niestety tak wyszło. Dzisiaj jest zimowa fiesta, która miała być wczoraj, ale ją przesunęłam. Możecie to zobaczyć w poprzednim odcinku. No i zaraz się będzie zaczynała. Myślę, że zaprosimy sobie Akirę na naszą zimową fiestę, bo czemu nie? Skoro już tak ich się romans rozwija. W ogóle bazylię chyba można zebrać? Aż się dziwię, że to rośnie. O, można nawet podlać. Dobra, jak wstaniesz, to weź wszystko sprzedaj. I podlej, skoro można podlać. Myślałam, że zimą nie będzie rosło, ale najwyraźniej się myliłam. No, ona akurat nie przepada za ogrodnictwem, więc tutaj tak średnio, no ale dobra. Ugotuj sobie coś. Ozdobimy sobie oczywiście. Powieś dekorację. O, Akira akurat stoi przed naszymi drzwiami. Jak pięknie, jak cudownie. A, już nie stoi. No dobra. Czy ja nie mam ustawionego tutaj skrótu? Ja jestem przekonana za każdym razem, jak tu wchodzę, że mam ustawione, ale mi nie działa. Ono teraz działa. No dobra. Jakby co, to kontrol i wybieracie sobie od piątki w górę chyba? Czwórki nigdy nie próbowałam, więc powiedzmy, że od piątki w górę. Wciskacie kontrol i 5 na przykład i wtedy jak wchodzicie do rodziny i na przykład kamerę macie ustawioną jakoś gdzieś inaczej i klikniecie sobie na piątkę, to wróci wam w to miejsce, gdzie była ustawiona. Wyleczyłaś się już? Bo się zatruła czymś w restauracji. Weź, posprzątaj ten syf. Kobito. Lodówka też śmierdzi. Wyrzuć zepsute jedzenie. No masakra. Tu zaczęłaś coś gotować i co? Możesz go zapytać o te tradycje świąteczne. Nie wiem, co tu... Ogólnie denerwują mnie te... Coś tam. To coś. Mam jakąś nagrodę.
Okej. Dobra. Nie wiem, co ty mu możesz dać. Kokos. <laughs> Zapomniałam o tym kokosie. Miałam szukać pracy dorywczej z kokosem, bo wiem, że istnieje. A akurat kokosa zdobyła. Nie pamiętam w jaki sposób. Nie no, żabki to masz trochę drogie. Chociaż możemy je rozmnożyć. Przy okazji mi się też przypomniało. No dobra, to mu dasz żabkę. Czemu nie? Wirującą żabę bakłażan. A nie? Wirującą grzebiuszkę ziemną. Super. Dziel się nastrojem.
Crimbo Cube. Tribna.
Weź przyrządź wystawny posiłek. Kolację z rybą. Czy ty ostatnio nie miałaś kolacji? No, nieważne już. To było jakiś czas temu, jak ostatnie święto było, więc może lepiej wam to wyjdzie. Jak tak sobie posiedzicie na spokojnie. Bo restauracja to mnie zdenerwowała ostatnio. Tu się klika, jakie są warunki. No i 2500. Tylko czy to nie jest znowu jakieś oszustwo w tej grze? 2500 mi przybyło? Chyba 2500. I teraz nie wiem, czy jej to odjąć, czy zostawić. Ja jej to odejmę chyba. I to będzie 2315? Jakoś tak. Powiedzmy, że tak jest ok. Już nie przesadzajmy. Żyjmy sobie skromnie. Rachunki są niskie, więc na spokojnie. Jakby co, to wpisujecie testing cheats on i wpisujecie money i kwotę, jaką chcecie, żeby tutaj była. O, jest papcio! Już 20? Tak szybko? Przyjazne powitanie.
Pogadaj sobie z papciem. Akira już musi iść. Zaproponujesz szalony plan? Nie wiem. Dziel się nastrojem. Trzeba parę przyjaznych zrobić, żeby fajny prezent dał. I weź porcję. Dziel się nastrojem jeszcze raz. I myślę, że możesz poprosić babcia o prezent. Ale babcia już poszedł. Ej! Babcio! No to nie poprosisz babcia o prezent. No ale babcia akurat nie uwielbiałaś tej tradycji, więc ja uważam to święto za udane. Ja myślę, że zimowa fiesta udana. Nie ma co narzekać. Co ja robię? Ja nie wiem, co ja robię. No, ja też myślę, że było udane. Nie ma co. Toaletę, żebyś znowu się nie sikała, wiesz? Nie ma co sikać w gacie, lepiej do toalety. Kiedy ty do pracy idziesz? Za 9 godzin. No ja myślę, że jak podciągniesz sobie miksologię, a myślę, że powinnaś dać radę, chociaż jesteś dopiero na początku, to myślę, że powinno być okej. Ale nie, teraz Akira jest 8 rano. A ta noc szaleństw to mnie mało interesuje. Weź jak wstaniesz, ćwicz. Jak ty już masz spełnione tutaj, to masz ukończone, więc tylko poziom musisz wbić. Co prawda jest zamieć, ale na dworzu masz bar, to na dworzu sobie miksuj, nie? Więc jutro też do pracy. Jutro jest Sylwester. To nie jest dzień wolny od pracy, prawda? I ty pójdziesz do pracy.
Już miałaś wolnego dużo. Dobra, już możesz przestać. No ja akurat do pracy za godzinkę. Pięknie. Szybki prysznic weź, bo jak wrócisz z pracy, to będzie śmierdzieć totalnie. A jeśli chodzi o jedzenie, to w pracy chyba zjesz. Ale chipsów to może nie, co? Masz tyle tego żarcia w lodówce, że myślę, że przeżyjesz bez chipsów. Jak już chcesz jeść przed robotą, to weź sobie coś normalnego. No i się najadłaś, ci powiem? Znaczy nie, no najadłaś się, ale... No dobra. No trudno. Klemens Szron. No idź na randkę. Okej. Nie spodziewałam się, że babcia Mróz zapyta się nas o radę co do randki, no ale okej. Widać, każdy musi się o coś pytać. Każdy musi znaleźć swoją miłość. Wróciła z pracy, ale nie ma awansu. To może jutro, ale musi gotować i robić drinki. Przyrządź się jakieś drinki. Coś prostego rób. Byleby ci się coś zaliczyło. I weź sobie ugotuj coś. Ty musisz wykwintnego coś ugotować, więc myślę, że weźmiemy ci przy okazji takie dwie pieczenie na jednym ogniu. Czemu nie? Taka biedna ta lodóweczka. Może kupić nową.
Umyj ten blat, zanim pójdziesz spać. Wiem, że jest 3:00 w nocy, ale... Ja się dziwię, że ta lodówka się jeszcze nie zepsuła, że w ogóle tak nie psują się tutaj te rzeczy. Czy ja tu dałam cechę gnomy, że to się naprawia? Czy ja nie zauważam i to naprawiają, czy jak? Nie, tu nie ma żadnych cech. Dajmy jakieś cechy. Dobre nasłonecznienie. Weźmy sobie dobre szkoły. Domową atmosferę. I przy okazji lodówkę. Te blaty są. Zarobimy coś. Jakąś taką lepsiejszą tą lodówkę. Ale żeby też pasowała jakoś. Taką dajmy może przy okazji kuchenkę też. By wymienić. No, dużo lepsza to ona nie będzie, ale zawsze coś. No dobra. Śmietnika dalej brak. No jest Sylwester. Idź, siknij. Coś tu się zacięło, czy jak? Tu powinny być jakieś tradycje. Halo. No i są tradycje, ale tu mi się nie wyświetlają. Dobra, ozdób, imprezowy nastrój, zrób postanowienie, liczenie do północy. O, teraz się pojawiają. Masz jeszcze świąteczne ozdoby, no ale w sumie... Jak się liczy? Zrób postanowienie. Zrób postanowienie. Zdobądź drugą połówkę, bo wy jeszcze nie jesteście oficjalnie w związku, ale niedługo będziecie, więc ci się to spełni. Imprezowy nastrój. Czy to się liczy? Możesz lubić jak najbardziej. No pięknie śpiewasz.
Pa, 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 pa. I weź sprzedaj i podlej. A, wszystko chciałam, żebyś sprzedała, nie tylko bazylię. Wszystko. Już. Już. Bo ogłuchnę. Ej. Ula. Koniec. Starczy. Dziękuję za uratowanie mojego słuchu. Ta woda to tak nie zamarznie na tych roślinach? W taką pogodę? Dobra, rozmnóż sobie jeszcze. A gdzie ty kokosa zgubiłaś, koleżanko? Kiedy? Kiedy on poległ? Nie pamiętam. Muszę sprawdzić w montażu, co ja z tym kokosem zrobiłam. Ja go sprzedałam przez przypadek? Nie mam pojęcia, co ja z tym kokosem zrobiłam. No cóż. Zaraz do pracy idziesz, ale... Kopnij ze skałkę jeszcze. Też... O, zmęczona jesteś. No trudno. Dasz radę, wierzę w ciebie. Przeżyjesz. No i się pracoholiczką stała. Tak niekoniecznie chciałam, żeby to tak wyszło, no ale... No to już wiemy. Pracuj ciężko, chociaż wiem, że zmęczona jesteś, ale to już... Awans, awans. Awans się szykuje. No i mamy do wyboru ścieżkę teraz. No i kucharka oczywiście. No i co? No i wróciła. Syf jest, jak nie powiem co, zmęczona bardzo. No i co? No i tak to wygląda. Weź sobie prysznic i idź spać, bo mi tu padniesz. No te nocne zmiany trochę tutaj kiepsko. No ale co no. Takie życie. Jeszcze tylko srebro na uroczystej kolacji i kolejny etap będzie zaliczony.
Dobra. Jakoś się zrobi. O, grzyby urosły, znaczy się pieczarki, znaczy grzyby. Nie wiem, ja zawsze na to mówię pieczarki, a później się łapię na tym, że mówię pieczarki zamiast grzyby. A teraz jak powiedziałam dobrze, to poprawiałam na pieczarki. Super. A jak śnieg topnieje, pierwszy raz to widzę. O kurczę. Pierwszy raz widzę, jak tak się robi. Ej, naprawdę. Wow. To tak tam w Simsy jeszcze 4 pory roku, a tu pierwszy raz takie coś. I co, i tak będzie przez chwilę? Czy się zacięło po prostu? Ciekawe. Sprzedaj wszystko. Nic nie potrzebuję poddania? Chyba nie. Po prostu posprzedawaj. Wyrzuć zepsute jedzenie. I weź coś ugotuj. Ty już masz 7. poziom. Weźmy coś z końca. Omlet może być. Już teraz nie możesz narzekać, że masz tanią lodówkę. A, zdejmij ozdoby. Ty dzisiaj do pracy idziesz. No teraz już tak prędko awansu nie zdobędziesz, więc niech będzie jak jest. Dzięki, ale nie. Nasyfiłaś. Poleruj do perfekcji.
No, kochana, długo to nie potrwa. Czy Akira zdąży tu przyjść i nie zniknąć, jak w poprzednim odcinku? I czy zdążycie zostać parą? Bo to jest coś, co jeszcze bym chciała w tym odcinku zrobić. Czy zdąży? Czy nie zdąży? Jest. Pa. Związek. Zmień związek. Jak to działa? Ja naprawdę nie ogarniam tego nowego panelu, no. Nie chcę związku para-para, chcę, żeby byli w takim normalnym związku. Chłopak i dziewczyna. Dobra, weź się go na szybko zapytaj. No, prawie żeście się pocałowali bez całowania. Oj, drzwi. Chociaż w sumie wy jeszcze nie macie takiej dużej relacji. Co ma sens. Spóźnisz się do pracy, ale to nie znaczy, że nie pójdziesz. Znaczy, że się spóźnisz. Może nie idź do pracy? Ty masz jakieś dni wolne. Jeszcze przed chwilą zmieniałam, żeby Sylwester był dniem, w którym pójdzie do pracy. A no nie wiem, czy ci się to uda. Mogłabyś wziąć normalne wolne, ale nie brzmisz, jakbyś była chora.
Lima.
No.
A możesz jeszcze zwykły dzień wolny wziąć? Tracić pracę to bym nie chciała, żebyś traciła.
Yakalaudiba. Wixinia. Yab.
Dobra.
Luna.
Może się ogarnie, że ma dzień wolny.
Oh.
Jezu, co to za rozmowa? O, jest! Pięknie. Sukces. Weźcie się, pocałujcie. A, bo no właśnie, to postanowienie. Oświadcz się, to może jeszcze nie.
Bonsa Chow Trina.
Możecie się barbnąć. Pięknie. Ja myślę, że to jest piękne zakończenie dzisiejszego trochę świątecznego odcinka. Więc dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Możecie zasubskrybować mój kanał, polajkować ten film i zostawić pod nim komentarz. Bardzo mi to pomoże. I zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!